Ej, ej, ej. Pociąg donikąd rzędu.
A czemu nie działa?
Wow!
Chłopa wysrało.
Kwadrat, co polecasz?
Tomson, Tomson, żółty, żółty jak papier.
Nie, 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 poczekaj.
Żółty, kurwa, czerwony.
Czekam. Czerwony, dobra.
Lubię robić fluks? No. Jak ktoś jest przy ścianie, to lubię mu wchodzić w dupę.
O, ja też tak właśnie robię.
To dla narodu. O dobra, jestem czerwonym.
Fokus zielony, fokus zielony.
Dobra, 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 dobra.
Nie no, co ma zielony, co ty pierdolisz, ziomek?
Ajaj.
Ale sztaba zjebała. On ma więcej, on ma więcej czasu.
O!
O, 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 o. Ale to musi tylko więcej.
Yes! Let's go!
Dobra, kto nie skacze, ten z policji, kto nie skacze, ten z policji.
No ty muru jebana, Kurwa, ktoś ci kiedyś zajebał, ty dobra, chodź,
Jest kurwa dobry jeszcze.
przepraszam, chodź, chodź,
dalej, kurwa, na pizdę człowieku, bo to jest...
Nie, kurwa, przepraszam.
No wypierdalaj, kurwa, z
Ja tu nowe znajomości robię.
No i wypierdala, czelo. Dobra, elo. Ej, ruro jebana, co ty robisz? No i kurwa wypierdala, elo, kurwa jebana. Elo, napierdalam się, kręcę się człowieku jak na sezoniku. Napierdalam. Ty dziwko jebana, ty kurwa, o ty chuju. Ale, ale kurwa stało. Ja pierdolę.
Podpisuję profil Steama kwadratowy.
Jebany, ty też wypierdalasz, elo. No i chuj.
Kwadrat napierdala.
Dobra, wypierdalaj, elo.
Daj jego profil Steama, daj jego profil Steama.
Nie mam go, nie mam go.
No nie, no zajebał ci kiedyś też kurwa w banie, ty kurwa jebała, ty kurwa jebała. Ty kurwa wsiunie jebany, ty kurwa wsiunie jebany, wypierdalaj, bo to jest chuj.
Zasada po kolei, wybierz, wybierz od którego lecimy.
Teraz od lewej, to teraz od lewej.
Od lewej, od lewej, od lewej dawaj, od lewej, od niebieskiego, od niebieskiego, od niebieskiego, od niebieskiego zacznij. Teraz, od, teraz od drugiej.
A teraz wypierdoli ten niebieski. Masz pięć sekund, gościu, chyba odpada.
Jest! Let's go!
No dobra.
Sztaba, umrzesz! Pan Prester, musisz, musisz go zepchnąć dla wygrania.
Ej, przestań! Muszę to zrobić.
Uważaj, uważaj. Dobrze.
Kto?
Skoczy.
Dobrze bardzo.
Będzie...
Dobrze, bre.
Aj,
Robisz wszystkie, robisz wszystkie.
Robię wszystkie, serio. Dobra.
Muszę, żeby było R N G po twojej stronie.
Ten jedenastka wleci, wlatuje na górę, czekaj, on se wleci na górę, wleci se na górę, wleci se na górę, mówię wam. Patrz, już przejmuję. <laughs> On przeleciał chyba.
Pójść. Dobra, ej.
No dawajcie, wszyscy na niego.
Nie, bo
Frog by pierdolał.
To żyje z naszych nikt?
Na, z naszych nikt.
Fa.
Dajesz, zero.
Dostałem trzydzieści
Dawajcie do rogu wszyscy! Do góry, do góry!
Do góry,
Dawajcie!
do góry, do góry!
Dobrze, dobrze, prawie, prawie, prawie! Jest! Jest! Mamy! Jestem, jestem! Dobrze!
Dobrze, mamy to!
Tam się nie dało. W wodzie, o, woda jest O P, ja kurwa stoję w wodzie cały mecz chyba.
Naprawdę w wodzie się da?
No da się w wodzie.
Ej, kulturka, kurwa.
Niebieski oddaje, niebieski oddaje.
Serio?
No, mówię.
Dajesz mi wtyłka jak zginę.
Dobra. Tak ginie, kurwa.
A, prezesi.
O, prezesi!
Prezesi!